Siemano widzowie, w nowym odcinku my na kanale. Jak widzicie, obiecane żniwa właśnie następują. Napiszcie hashtag niebezpieczne, a wam przypnę serduszko. Dlaczego? No kto się domyśli, dlaczego niebezpieczne, niech przypnie serduszko. Znaczy, no oczywiście ja mu wtedy przypnę serduszko, no ale spójrzcie, spójrzcie, o co chodzi. To może dam wam delikatną podpowiedź. No zobaczymy, zobaczymy, kto zgadnie, kto nie zgadnie, kto jest inteligentny, na pewno będzie wiedział. No i my lecimy sobie oczywiście, widzowie, na polu to elegancko, na tempomacie. No bizonek sprawny w 100%. Nie brałem dzisiaj młodego do odcinka ze względu na to, że na rzepak on chyba nie za bardzo będzie nam tutaj potrzebny. Oj, bo fajnie by było, jakby to zboże faktycznie trzeba było odwozić, no bo wiadomo, no im więcej tego rzepaku, tym lepiej, więcej pieniędzy i tak dalej, można sobie to tak gadać w nieskończoność. I wtedy można sobie grać na dwóch, ale nie ukrywajmy, że raczej takiej potrzeby dzisiaj nie będzie, zbiornik jest dosyć spory. Na przyczepach, widzowie, jest 22,5 tony pojemności. Przyczepy też są fajnie przygotowane, burty są oczywiście dostawione. No dlatego tutaj nikogo nie brałem do odcinka, ze względu na to, że sam sobie podołam te żniwa, też drugiego kombajnu nie mamy, żeby na przykład na dwa kosić. No jakbyście zostawili łapkę w górę, no to może by się to zmieniło w przyszłym sezonie, bo może byśmy coś dokupili, no ale to nie wiem, no jedna łapka w górę to jest, widzowie, jedna złotówka, oczywiście do serii więcej. Jak na razie mamy tego oto bizonika gigancika, który zostanie z nami na pewno na przyszły sezon, a jeżeli już, to można sobie dokupić jakiegoś, powiedzmy, wichajstra, ale jakiego to nie wiem. Spytacie pewnie, heros, heros, a gdzie wózek na header? Jak ty w ogóle jeździsz? Czyś ty zgłupiał, czyś ty odpowiedzialny? No powiem wam tak, nie za bardzo chce mi się to przeczepiać, ze względu na to, że no, główną drogą no trochę tam musieliśmy jechać, no ale to po wsi, no to nie jedziemy do jakiegoś miasta, żeby tutaj wózek po prostu brać do tyłu, header zaczepiać się w to bawić. Tutaj później ten przejazd to możemy teoretycznie nawet i łąkami pojechać, tutaj też kawałeczkiem. Zawsze można zjechać w danym momencie i się minąć, także zagrożenia w praktyce, no znaczy, no jakby coś, nie wiem, najechało i coś, nie wiem, jakiś głupi człowiek by najechał i by się na dziób nabił na przykład szybą i na przykład powiedzmy zginąłby na miejscu, no to już troszeczkę też i jego problem, no bo jednak są żniwa, jest okres taki, że ludzie powinni troszeczkę uważać. No Zetorek tutaj jest postawiony, jak widzicie. Miałem go tutaj nie stawiać na ten kawałek, bo Jestem tak w 90% przekonany, że tutaj nie będzie całego zbiornika z tego kawałeczka. Ale nigdy nie mów nigdy, dlatego po prostu go tutaj postawiłem i zobaczymy, co się będzie kryło za właśnie tymi zbiorami. Miało być na dwa razy wykoszone, na raz tego oczywiście rady nie damy wykosić. No bo... O matko bosko, a co to się stanęło, pa? Chłopie, jakie ściernisko wysokie. Ula, sąsiedzie, chłopie. Sam rzepak zbieramy. No i sypie, sypie, sypie. Na pewno jeżeli dojedziemy do końca, to jest przewidywane, tak jak wam kiedyś mówiłem, z czego oczywiście <laughs> się śmiałem, bo tutaj 7 ton <clears throat> było przewidywane, widzowie. Prawie 7000 litrów, tak dokładnie, żeby was nie skłamać. 6957 było przewidywane, że będzie. Z tego kawałeczka. Dlatego ja głupi wziąłem dwie przyczepy, przyjechałem Zetorem, ale w głowie mam jedną rzecz, widzowie. Tu nie będzie całego zbiornika. Jest niemożliwe, znaczy... Kurde, jak dojedziemy do końca, to będziemy mniej więcej widzieć. No ale tu zostaje taki cienki paseczek, że to nawet tony nie będzie z tego kawałka. Pojechaliśmy na pierwsze pole, oczywiście mamy trzy kawałeczki. Tak, widzowie, to jest największy kawałek rzepaku u nas na gospodarstwie, dlatego mamy nowy kombajn. Robi wrażenie. Oczywiście to jest jeden z najmniejszych kawałeczków, jakie mamy. Najmniejszy, ogólnie to jest jeden z najmniej, to jest najmniejszy kawałek, jaki ogólnie jest na naszym gospodarstwie. Jest jeszcze kawałek z kartoflami. On jest szerszy, ale jest krótszy dużo. To może nie jest najmniejszy, może drugi najmniejszy, bo jeszcze te kartofle oczywiście jak wchodzą w grę, to może i faktycznie jest to drugi najmniejszy gdzieś tam kawałeczek. Dobra, opuszczamy. I zaraz zobaczymy, czy gra nas oszukuje, czy jednak mówi nam, widzowie, kompletną prawdę. O, dobra. O, i elegancko, no możemy teoretycznie i środkiem jechać, no ale to jakieś krzaczory, tam jakieś drzewa zaraz, to po co to się tak pchać? 1200, jak będzie 2, no. Nie ufajcie, nigdy nie ufajcie tej grze, widzowie. Nie ufajcie farmingowi, naprawdę. Trzeba być naprawdę głupim, żeby sprawdzać statystyki farminga, bo tu nie ma nic wspólnego. Znaczy w sumie może i to jest realniejszy jest ten zbiór aktualnie niż właśnie te statystyki, no bo te 7000 litrów z takiego kawałeczka. No nie bardzo, nie bardzo. A w ogóle czy to jeszcze mi pokazuje, czy to już mi już tego nie pokazuje, widzowie? To zaraz wam pokażę coś. Aha. Dobra, nie... O!
O, nie za bardzo nam to pokazywało, jeżeli chodzi o to. Dobra, wsiadamy i lecimy dalej, przemieszczamy się na kolejne pole. Zetora później weźmiemy, ze względu na to, że on niech sobie na razie tutaj stoi, bo wszystkiego na raz nie weźmiemy. I ktoś powie, no to młody by mógł pomóc teraz, no bo mógłby Zetorem na przykład jechać za tobą i by było od razu. Nie są to takie odległości też do przejazdów, żeby gdzieś tam się pchać na dwie osoby. No ale w kolejnym odcinku już na pewno go zobaczycie, ze względu na to, że już do pszenicy, no to będzie, mam nadzieję, że będzie trzeba ją odwozić. Albo w owiec polecimy, albo jęczmienie, albo pszenicę, nie wiem co zaczniemy. Ale na pewno chcę wykosić tego dosyć dużo, od razu do silosa to dawać, bo te ceny aktualnie nie za bardzo są przystępne, tak szczerze mówiąc. Dobra. Ok. Ile mamy? Mamy 1677, 33% zbiornika. Nie wiem, widzowie, czy to z hektara nie pokazuje. Może ja wam całkowicie w błąd was wprowadziłem, bo nie wiem, czy tam nie jest napisane, że to 7 ton powinno być z hektara. Czy to by się wtedy zgadzało? Mamy liczyć półtora z... nie wiem, ile tam jest właśnie, jeżeli chodzi o wartości tego kawałeczka. Zobaczymy na przykładzie po prostu kolejnego pola, gdzie mamy rzepak. Ja sobie po prostu już będę transportował kombajn, no i zaraz przyjdę sobie po też i ciągnik, to szybko przejedziemy. Pokażę wam, jak traktorem się jedzie, no bo to jest tam, jak widzicie tą wieżyczkę, to już tam jest tak naprawdę to nasze pole, także widzimy się za chwilę, żeby pokazać jak najwięcej oczywiście zbiorów. No i ogólnie, widzowie, szybciutko się jedzie Zetorkiem, 41 na godzinę w porównaniu do tego, jak przed chwilą się przesiadłem z Bizona, no to jest naprawdę, naprawdę pokaźna różnica. Później będziemy musieli sobie pojechać właśnie w tą drogę polną, o tutaj, o, znaczy tamtędy też można teoretycznie dojechać, tylko nie wiem, jak to jest pogrodzone teraz, bo tam siatki montowali, o właśnie ten gościo montował sobie siatki właśnie takie, nie wiem, to są jakieś nieużytki, czy nie wiem, po co to jest ogrodzone. Czy to drzewko jakieś posadzone, nie mam pojęcia, tutaj widzicie większe, tutaj mniejsze, nie wiem, jak to ktoś tam poogarniał i nie mam pojęcia, czy tam jest, widzowie, właśnie przejazd, bo być może jest, być może nie ma takiego właśnie przejazda. Dobra, wlatujemy sobie, mój drogi przyjacielu, mój drogi widzu, właśnie w ten kawałeczek. Zastanawiam się też, czyje to są buraki, bo kiedyś te pola jakby połączyć, to Matko Bosko Częstochowsko, chłopie, tego nie obrobisz, tego nie obrobisz. Stajemy tak troszkę na drodze, ale to naprawdę minimalnie. I teraz sprawdźmy, jak wygląda sprawa z tym właśnie rzepakiem. Tak, to jest hektara, widzowie, przepraszam, wprowadziłem was w błąd. Czyli jakby patrzeć realnie, no to nie powinno być tutaj 7 ton z tego kawałeczka, a zaczynamy z 1600 gdzieś tam na zbiorniku. No to będą oj, no, nawiezione jest w 100%, jak sami widzieliście, ale chyba te zbiory rzepaku, widzowie, nie będą jakieś pokaźne. No z każdego pola, jeżeli by tak sobie liczyć średnią, dwie przyczepy, Może zapełnimy w najlepszych przewidywaniach, nie wiem. Słabo. Naprawdę słabo to wygląda, nawiezienie, tak jak mówię, 100%. Też to wszystko zostaje tutaj, czyli te herbicidy, czy tam rozdrobione ściernisko, czy jak tam się to dokładnie nazywa, to zostaje, bo to też, widzowie, ciekawostka, Farmingu 22 ma to wpływ na rozgrywkę. Znaczy na rozgrywkę, może nie na rozgrywkę, no ale ma wpływ na po prostu jakieś późniejsze nawiezienie, czyli jeżeli nawet zbierzecie sobie słomę z właśnie jakiegoś tam pola, nie wiem, pszenica, jęczmień i prasujecie, zbieracie, nie zostaje wam to na polu, no to już wam tam tyćkę odchodzi, no chyba że więcej razy nawieziecie, ale jeżeli zostawicie sobie te rozdrobnione ściernisko po sieczkarni, no to wtedy jeszcze lepiej to wygląda. Ja na te kawałeczki na pewno, widzowie, tutaj obornika nie będę pchać. Damy sobie na szybko wapno na te trzy kawałeczki. Z młodym, być może nawet to jeszcze przed pszenicą byśmy to zrobili sobie w kolejnym odcinku, może nawet i jutro, jeżeli dobrze czas na to wszystko pozwoli. To byśmy sobie dali wapienko. Na te trzy kawałki byśmy to kupili oczywiście. No i od razu bym gruberem po tym pojechał, żeby zrobić jeszcze w tym roku bezorkową tutaj akcję. Dopiero też trzeba czekać jeszcze na prasę, żeby to wszystko od razu sprasować. Nie wiem, czy to też na jeden zamach nie będziemy robić prasowanie i oczywiście gdzieś tam koszenie tych wszystkich innych pól. Nie wiem, trzeba to, widzowie, naprawdę bardzo mądrze sobie zaplanować, żeby jak najwydajniej te żniwa sobie gdzieś tam przeskoczyć. Też szybko te żniwa kończyć, to też takie, wiecie, no trochę cały rok się na to czeka. No ale póki jest pogoda, trzeba kosić, bo później jakby nie było pogody, no to zostajemy, no do słabo by było, jakby to gdzieś tam zgniło to zboże, albo później jakieś deszcze by cały czas były, żeby się nie dało kosić, no to po prostu by było bardzo, ale to bardzo słabo. Tutaj mamy 0,85, pewnie 0,90 jakby tą miedzę zrobić, tak mi się wydaje, czyli jakieś tam, można sobie powiedzieć, 90 arów na tym kawałeczku. No te buraki, jakby powiem wam, tutaj faktycznie zastanowić i kupić ten kawałeczek z tymi burakami, no to kurde by doszło dosyć dużo pola. Zaraz to zobaczymy, jak to by wyglądało. 1,99, praktycznie 2 hektary. 2 hektary, widzowie, czyli trzeba sobie szykować <coughs> Boże, 600 tysięcy złotych za 2 hektary. Granie na polskich złotówkach, widzowie, to jest porażka, bo te ceny za zboża, no nie wiem, jakbyśmy mieli grać tutaj i patrzeć tylko i wyłącznie na te polskie złotówki, tutaj realności w ogóle by nie było. Dlatego też dziwi mnie, co niektórzy jak piszą, że skąd tyle pieniędzy na koncie, ale tu, widzowie, nawet nie wiem, straż kupić do odcinka, bo trzeba to kupić. Na przykład, nie wiem, policję trzeba kupić czasami do odcinka. Czy nawet jak się robi jakieś właśnie wyścigi, czy jak się robi jakieś takie głupie akcje, tira, żeby bina przywieźć, ekipę budowlaną, no to wszystkie te rzeczy trzeba po prostu pokupować.
Oborę kupić, nie wiem, 3-4 razy, żeby ją idealnie dopasować. Dlatego te pieniądze muszą po prostu być w większej ilości, ale one nie są wliczane do serii ze względu na to, że no, ja na przykład nie będę sobie odejmował pieniędzy za to, że muszę sobie kupić na przykład ciężarówkę, która przywiezie mi bina, no bo to nie jest moja własność, tak jak w prawdziwym życiu to wygląda. Tak samo robimy tutaj na serii. Kierowanie się tymi pieniędzmi, że tu jest na przykład, widzowie, 600 tysięcy, to sami widzicie, że to też tak nie za dużo znaczy w tym farmingu 600 tysięcy złotych. No bo to macie taki o kawałeczek pola, widzicie? To jest praktycznie 600 tysięcy, bo tutaj 300 koła trzeba dać za hektar. No spore wymagania. Nie wiem, czy w prawdziwym życiu byście znaleźli miejsce, gdzie możecie kupić hektar za 300 tysięcy złotych. Dosyć sporo. Może jakby zero odjąć, to może i tak, ale na pewno nie aż w takich ilościach. Dobra, z tego co widzę mamy 88%, czyli zbiornik to jest... Piątki chyba nie ma. Może 4800 ten zbiornik będzie miał pojemności. Nie wiem dokładnie, no ale tu już kółeczko jest całkowicie zapełnione, nawet oba są kółeczka zapełnione. Ty, no i jakby tak patrzeć, to może z tego kawałeczka jedna przyczepa by wyszła. Bo tutaj z dwóch przejazdów my pół pola nie mamy wykoszone. Tam jeszcze na pewno trzy przejazdy. Raz, dwa, cztery przejazdy zostaną, widzowie. Może nie będzie aż tak źle z tymi zbiorami. Jakby z tego kawałka przyczepa wyszła w 100%. Wyjdzie, wyjdzie. Tak mi się wydaje. Na pewno to pole, widzowie, skończymy na odcinku. Jakby odcinek miał nawet trwać 30 minut. To albo to chociaż z cięciami. Kurde, zapatrzyłem się trochę i wjechałem w ten rzepak, ale trudno. To i tak nawet i z cięciami, widzowie, wam pokażę, ile mniej więcej z tego właśnie kawałeczka mamy zysku. 5000 litrów całościowy jest zbiornik. To powiem wam, że szybko to 500 naleciało. Dobra, czyli można być teoretycznie zadowolonym. 5000, czyli zbiornik z takiego przelicznika, jaki mamy na przykład, widzowie, teraz. 20 tysięcy złotych mamy aktualnie. No ponad leciutko, ale wiadomo, że to są ceny czerwcowe, dlatego no my będziemy to sprzedawać, widzowie, dopiero w okresie gdzieś tam powiedzmy sobie grudniowym, także gdzieś jak będzie dopiero śnieg padał, to my dopiero wybierzemy się na skupy, jak te ceny będą największe, no bo szkoda by było tracić powiedzmy, nie wiem, tysiaka nawet, bo to nawet jakby tysiaka stracić, to już na 5 tonach tracisz sobie 5000. Dobra, bierzemy sobie, ale to pięknie wygląda, widzowie. Jaki odgłos w ogóle.
Nie no, bajka, oto. To jest, widzowie, ten kombajn, to jest taki kozak. Sypie, też planuję kiedyś nowe przyczepy kupić, bo te mi się tak średnio podobają. Myślałem o czymś nowszym, tylko czy to zostanie spełnione, czy nie, no to nie wiem, bo chciałem sobie kupić te D883 chyba jedną kupić i ona by zastąpiła nam te dwa. Pojemność tam praktycznie podobna by była wtedy. No ale wiadomo, że bardziej taki polski styl tamtej przyczepy. Dlatego by było to troszeczkę na plus, a szczególnie, że ona by pasowała i się leciutko komponowała właśnie do przyczepy, widzowie. Czekajcie, która to była przyczepa? Ta właśnie do zbierania belek, którą mamy przystosowano po prostu na belki. No to lepiej, ładniej by to wyglądało i bardziej by to było klimatyczne niż jakieś o takie o koromysło. A jeszcze jedne są fajne przyczepy, które jakbyśmy mieli ciągnik pokroju, nie wiem, 150 koni, coś takiego. Też znalazłem taki jeden ciągnik, widzowie, gdyby mieć pieniądze na niego, to też byśmy go kupili, tylko na tą serię by fajnie pasował. Masseya Fergusona na żadnej serii nie mieliśmy. 155 koni, czyli no praktycznie to samo co to wiecie, Ursusy z ciężkiej serii. Ale naprawdę wygląd nie aż taki nowoczesny i fajnie by to po prostu się u nas na gospodarstwie na pewno wkomponowało, no ale to na pewno nie jest temat po tych żniwach, bo ja chcę jeszcze garaż budować jeden. Gdzieś tam ten tył gospodarstwa sobie fajnie zagospodarować, żeby to już było ogarnięte. Też mam pomysł tam drzewo wykarczować, żeby to pole za gospodarstwem jedno troszeczkę większe zrobić. No i na pewno, widzowie, będziemy jeszcze szukać nowego ciągnika, ale to z marki Ursus albo Zetor. No to jest jeszcze, widzowie, wielka niewiadoma. Chcę robić to gospodarstwo na pewno w polskim klimacie, takiego bizona giganta. Fajnie to wszystko będzie pasować. No bizonów większych już nie mamy do dyspozycji, także jeżeli gdzieś tam ten bizon już się troszeczkę wypali na gospodarstwie, trzeba szukać coś zagranicznego. No bo tego nie przeskoczymy, no tutaj nowości jakieś <laughs> no, po prostu nie produkują. Te fabryki upadły już dosyć dawno, także nic tutaj takiego nie znajdziemy. Dobra, ładnie, ładnie kosi. To jeszcze na 3 razy, tak jak wam, widzowie, mówiłem, to trzeba 4 razy przejechać, żeby to wszystko wykosić. Także tej roboty trochę jest. No i z tamtego kawałka, czy będzie dwie przyczepy całe, po to was poinformuję oczywiście gdzieś tam w kolejnym filmie. Najlepiej to by było, widzowie, jutro nam live'a zrobić, czyli ja mówię jutro, czyli czwartek. I być może ten live będzie. Oczywiście żniwa, oczywiście seria z Kolizem też pasowałoby tego live'a nam zrobić, jeżeli nagramy odcinki jutro. Także wy to tak czy siak oglądacie, widzowie, w piątek, jakby nie patrzeć, ale myślę, że w czwartek był live, powiedzmy od godziny, nie wiem, 18 do 21, coś takiego. Coś takiego chciałbym pyknąć, żeby to fajnie po prostu wyglądało. Też Ligi Mistrzów nie będzie, albo od 17:30 do 20:30. Zobaczymy, bo ja gdzieś w tych regionach na pewno będę miał czas, także można by było coś takiego pyknąć. Dobra widzowie, widzimy się po cięciu, bo ja też wam całego tego pola nie będę idealnie pokazywał. Tak jak mówiłem, zrobimy cięcie, żeby ten film nie trwał po prostu nie wiadomo ile, bo tutaj do zbiornika dopiero 50%, także może jak dojadę do końca, to będzie stuwa, a może jeszcze w tą stronę trzeba będzie jechać. Zresztą zaraz zobaczymy. Dobra widzowie, myślałem, że uda się mi wykosić ten kawałeczek na raz, ale jak widzicie, no momentami... No nie da rady, nawet momentami się nie uda widzowie tego wykosić właśnie na raz, także tutaj troszeczkę lipa. No ale zostanie taki jeszcze malutki przejeździk, także z tego już dużo nie powinno być. Z tego co widzę, tutaj mamy 4500 już praktycznie. Także można liczyć z hektara 9,5 tony. Plus jeszcze to, co zostało do skoszenia, bo tutaj taki przelicznik można sobie dodać. Tu jest 85 arów uprawowego właśnie tego miejsca, gdzie jest rzepak. Plus tam było bodajże 15 arów. Jeszcze wam powiem dokładnie właśnie przy końcu odcinka, jak to wygląda właśnie z hektara. Też jestem ciekawy, powiem wam, bo te wartości 7 ton z hektara chyba troszeczkę są przekłamane. Ja myślałem, że tego po prostu za dużo pokazuję na początku odcinka. W trakcie odcinka widzicie, całkowicie się to zmieniło, bo teraz uważam, że po prostu tutaj pokazuję za małe wartości i to znacząco za małe wartości. Dobra, tutaj chyba już będzie tak. Mamy koniec po prostu. Możemy sobie podjeżdżać już naszym zetorkiem. No ciekawe, ciekawe właśnie jak to będzie wyglądać. Chwast rosnący wymaga wapna. No, tak jak mówiłem, po rzepakach. Znaczy to nie jest chyba jakiś tam, tak mi się wydaje, przymus farmingowy, że akurat po rzepaku trzeba dawać wapno. No ale faktycznie dobrze mówiłem, że pasowałoby na te kawałeczki gdzieś tam tego wapna sobie rozrzucić. Też sporo tego wapna pójdzie. Jeżeli odliczyć sobie koszty wapna, widzowie, gdzie teraz tak czy siak rzepaku nie będziemy sprzedawać, no na pewno na jakiś tam plus wyjdziemy, no ale tu jeszcze nawozy i to wszystko i tak naprawdę z tych całych rzepaków to ja nie wiem, ile my na plus wyjdziemy. Z jajek fajne pieniądze zrobiliśmy, to wam mogę powiedzieć, że z jajek te zbite oczywiście też posprzedawałem. To co w ostatnim odcinku było, to tego jeszcze nie poruszałem w sumie. Dobra, mamy 10 ton z hektara na oko. O. Tutaj przyczepa ma 11, także żeby ją zapełnić, no to czy 11,5 nawet ma ta przyczepa. Także trzeba jeszcze troszeczkę tutaj poczekać. Ja sobie dokoszę to do końca i zobaczymy, widzowie, gdzieś tam faktyczne zbiory właśnie z hektara, jak to wygląda. Napiszcie, czy macie podobne po prostu, czy macie gdzieś tam mniejsze, czy macie jeszcze większe wam się udało w farmingu osiągnąć zbiory właśnie z jednego hektara pola. No i został nam już taki malutki paseczek. Ja poleciałem na szybko jeszcze zobaczyć na tamtym kawałeczku, ile było i tam jest 0,16 plus 0,85, to daje nam hektar 1 ar. Także te zbiory gdzieś tam wam pokażę, no ale to już sobie zaokrąglimy do po prostu jednego, widzowie, hektara. Także mamy dyszkę, mamy 11 ton na pewno z hektara. Tutaj 12 nie będzie. Obstawiam 11,5, jeżeli dojedziemy do końca, no bo sami widzicie, że ten paseczek został no tak naprawdę na gdzieś to jedno motowidło, no może półtora motowidła, jeżeli chodzi o gdzieś tam łapanie tego wszystkiego. No czyli daje nam półtora headera szerokości na oko. No to wiadomo, że to będzie hek, nie wiem, 11,5 czy 11,6, no to dużej różnicy nie robi, ale chcę mieć właśnie porównanie, widzowie, jak to u was wygląda, jeżeli kiedyś sobie mierzyliście, ile właśnie z takiego pola. Nie wiem, czy musicie mieć mod, żeby patrzeć sobie powierzchnię pola, czy też jest to oryginalnie w grze, bo nie wiem, nie mam pojęcia. Też nie patrzyłem, jak wygląda przejazd, bo trzeba było w tamte krzaki wjechać. Tam zaraz jakby do tej stodółki, tam widzicie, o, tam jest mój rzepak, widzicie? Koło tej stodołki on się będzie ten, ale to jeszcze trzeba będzie wykosić, ale to najprawdopodobniej na live zrobimy, żeby się nie bawić już dzisiaj właśnie w koszenie tego rzepaku. Już dzisiaj starczy i tak długi odcinek macie. Będzie ile? No 11,5, tak jak mówiłem, jeżeli uda się nam gdzieś tam to dobrać do końca, bo to nie wiadomo w sumie. Ale kombajn się trochę, powiem wam, że pobrudził. Niby to brudzenie jest chyba powyłączane, ale coś tu się buguje w tej grze w co niektórych momentach i najprawdopodobniej dlatego on dalej po prostu jest brudny i to w sumie coraz bardziej jest brudny. Gdzieś tam do zdjęcia trzeba będzie go na pewno umyć, żeby to ładnie wyglądało, żeby tą miniaturkę jakąś fajną zrobić. No i mamy końcówę, widzowie, o tego pola. Ile? 12 i 12,60. 12, no. Widzowie, tak będzie. Nie będzie. 11,5 tony z hektara. Ale 11 300 z hektara jak najbardziej jest. Także moim zdaniem, jak na rzepak, no w porównaniu do prawdziwego życia, no to są zajebiste wartości. Czy w farmingu to są dobre wartości? Zobaczymy, jak to będzie też wyglądać cenowo. Myślę, że dwie przyczepy będzie ponad, dwie przyczepy i zbiornik. Najprawdopodobniej jak wykosimy sobie tamten kawałeczek, ale to zobaczycie dopiero jutro na live'ie. Także dzięki za uwagę i nara.